Nowym zleceniu. A co jest do zrobienia na zleceniu, to jeżeli ktoś nie widział poprzedniego filmu, to zapraszam do oglądania. Tak pokrótce znowu zaczynam temat gładzi, jestem w trakcie. Gładź, której używam, to standardowo Rondband Finish. Jest to średnia półka cenowa, a bardzo dobrze się na niej pracuje, tylko wiadomo, trzeba uważać, żeby jej nie prześlifować, bo jest dosyć miękka. Papier, który używam, to jest 240 i najlepiej można go wyczyścić też o posadzkę tynk, żeby był jeszcze bardziej, że tak powiem, wyślizgany. No i mniejsze obroty na żyrafy, tak żeby nie i druga sprawa, żeby nie trzymać później w zbyt długim miejscu, bo można łatwo przeszlifować. Co do samego przygotowania podłoża pod gładź, to też na niejednym filmie o tym wspominałem, może teraz tylko tak pokrótce o tym powiem. Te tynki kurcze na obecnym zleceniu wymagają w większości, wymagały ściany i sufity do przeszlifowania, bo były odparzenia takie pęcherze. Po rogach, w niektórych rogach mi trochę brakowało. Musiałem sobie dołożyć trochę gipsem, to podrównać. No i musiałem to przeszlifować. Wziąłem papier 80, na żyrafę przeszlifowałem to. Odpaliłem, musiałem zagruntować. No i jestem w trakcie nakładania. Za chwilę Wam pokażę, jak to robię. Oczywiście już teraz zaopatrzyłem się w wałek do gładzi, bo wcześniej, jeżeli ktoś śledzi mój kanał, to wie, że używałem zwykłego malarskiego, w tym zatapiałem, a on się już no wiadomo, do niczego się nie nadaje, 2-3 razy do użycia i to się wszystko rozwarstwia tak w tych wałkach i to jest wszystko do wyrzucenia. Także wałek do gładzi i pokażę Wam teraz. Wcześniej też używałem zwykłą blachą, zaciągałem gładź, teraz zaopatrzyłem się w nóż, w noże do gładzi, mniejsze i większe. Zobaczycie na filmie, jak to wszystko wygląda. W tym pomieszczeniu mam sufit na raz, jedną ścianę na raz. Teraz będę zaciągał sobie ścianę, także Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Co do samej masy, to też, jeżeli chodzi o tą gładź Goldband Finish, jest kilka filmów na moim kanale, bo ostatnio często na tym materiale pracuję. Jeżeli chcecie nakładać ją wałkiem, to po prostu trzeba, lepiej dolać te 200 ml wody, wymieszać dokładnie i można naciągać. Fajnie się tym, naprawdę fajnie się tym pracuje. Gładź jest cenowo, jest ze średniej półki, a można uzyskać naprawdę efekt dobry za mniejsze pieniądze, także tak powiem. Jeżeli chodzi o ten pokój, to tak samo poza wnękami okiennymi, wnęką okienną, przepraszam, jest wszystko przejechane na raz. Sobie tu jeszcze dosycha, będę jechał drugi raz. Tutaj też widzę, że będę musiał coś poprawić, bo narożnik tynkarze też stawili, też widzę, że nawet przybija w kilku miejscach. Może będę musiał też coś z tym zrobić, dlatego tutaj gładzią jeszcze nie zaciągałem.
Jeżeli chodzi o ten pokój, jeden z trzech, tak samo przejechane na raz. Jeszcze miejscami sobie dosycha poroga, bo musiałem też tam sobie pozaciągać na dwa razy, bo tam trochę brakowało tych tynków. No i plus ta wnęka okienna to sobie zostawię na koniec dniówki dzisiaj. Za chwilę biorę się, tak jak mówię, za tą ścianę i chcę sobie jeszcze w tym salonie z kuchnią też sufit jeszcze dzisiaj na raz przejechać. Jeżeli chodzi też o, wracając do tematu tej gładzi, to można nią stosować mokre na mokre. Oczywiście nie jedną warstwę zaraz po drugiej, tylko tam trzeba czekać 2-3 godzinki. A jeżeli chodzi o samą metodę nakładania wałkiem, to też musicie sobie wyczuć po prostu, na ile w stanie jesteście obrobić później na gotowo, tak? Czy będziecie obrabiać nożem do gładzi, czy też pasą do gładzi, czyli blachą. Z tego względu, jak położycie sobie na całą ścianę materiał, wałkiem rozciągniecie gładź, to możecie nie zdążyć jej obrobić na gotowo i po prostu wam się zrobi taka tak zwana skórka pomarańczy, tak? W domu jest jeszcze dosyć chłodno, ogrzewania jeszcze nie ma, temperatura jest, nie wiem ile jest stopni, bo termometra tutaj nie mam, ale do gładzi to nie przeszkadza. Minusem jest tylko to, że ona wolniej schnie, ale plusem jest to, że mam więcej czasu na obróbkę i mogę po prostu sobie całą ścianę rozprowadzić wałkiem do gładzi gładź na całej powieści, na całej ścianie i wtedy mam o tyle czasu mi starcza, żeby po prostu sobie przejechać nożem gładzi na gotowo. I wiem, że zdążę, bo na poprzednich zleceniach, jak już było cieplej, no to wiadomo, że trzeba było robić pół ściany i szybko zaciągać, bo ta gładź zbyt szybko wysychała, mimo tego, że było dolane do niej 200 ml wody. Dlatego na to też trzeba zwrócić uwagę, bo dużo zależy od tego, jaka temperatura panuje w pomieszczeniu. Tak, to ja tutaj sobie za chwilę też pootwieram okna, bo dosyć ciepło się zrobiło na zewnątrz, żeby ta wilgotność tutaj mi wyparowała. W ciągu, z tego co wiem, w ciągu 2-3 tygodni ma być podłączony gaz, także będzie trochę tutaj trzeba będzie na pewno wygrzać, bo w trzech pokojach będą położone panele. A jak wiecie, panele wilgotności nie lubią, bo jeżeli położymy panele w wychłodzonym i wilgotnym pomieszczeniach, zacznie później grzać, to wiecie, co może się z nimi stać. Będą się one wyginały, wypaczać będą się i tak dalej. Będzie masa problemów. Z kaflami z tym problemu nie będzie. Tutaj ogrzewania podłogowego nie ma. Tak jak się domyśliliście, są grzejniki na kaloryfera, grzejniki są, przepraszam, na ścianach. Ale o panelach i o następnych etapach pracy nie będę Wam za dużo tutaj mówił, po prostu w miarę możliwości będę nagrywał filmy i będę coś tam publikował na moim kanale. Także zapraszam do dalszego oglądania.
Jeżeli chodzi <clears throat> też o samo rozprowadzenie masy, starajcie się o wiele równomiernie ją rozprowadzić. Rozciągajcie wałkiem sobie góra-dół, tak po prostu przyjmijmy, jakbyście malowali już farbą na gotowo, tak? Bo jeżeli dacie w jednym miejscu więcej gładzi, a w drugim jak będziecie sobie zaciągać nożem, czy też jakąś tam pacą, czy blachą, to będziecie nadmiar cały ściągać i będziecie musieli wrzucać to z powrotem do wiadra. Wiadomo, nadmiar jakiś zawsze ściągniecie, ale jeżeli względnie równomiernie rozprowadzicie tą masę na ścianie czy gładź, to Wam też znacznie łatwiej przyspieszy pracę. Już do końca sobie nie dojeżdżałem, bo skończy mi się materiał w tym wiadrze. Muszę sobie po prostu dolać 200 ml wody na to wiaderko, wymieszać dokładnie i przyjadę do końca, ale żebym zdążył robić sobie ten kawałek, to za chwilę Wam pokażę, jak ściągam masę nożem.
Ściana po zaciągnięciu gładzią na pierwszy raz wygląda, że jest ok. No wiadomo, jakieś tam jeszcze małe nierówności będą, ale tak jak mówię, to jest pierwsza warstwa. Już od razu mokre na mokre od razu nie będę nakładał. Tu jest jeszcze reszta pomieszczeń do skończenia, także przejadę sobie za chwilę tą ścianę, jak i tą ścianę, gdzie jest okno. Wtedy mam w planie przejść do salonu, tak jak mówiłem wcześniej, zaciągnąć sobie sufit na raz, a wtedy jak będzie mi zaciągało, zasychało, to będę jechał wszystkie pomieszczenia na drugi raz już na gotowo, tak pod szlifowanie. Mogą Wam się też zdarzyć takie tynki, że dwie warstwy gładzi nie wystarczą i będzie trzeba przejechać trzeci raz, tak? No to nie ma reguły, to wszystko w głównej mierze zależy od tego, jak tynkarze się postarali. A jeżeli są tynki przyzwoicie zrobione, no to dwie warstwy powinny w ostateczności wystarczyć, tak? Zależy jaką też, no wiadomo, że gładź to jest do gładzenia ściany, nie do wyrównywania, bo jak macie jakieś większe nierówności, no to trzeba już przygotować pod gładź jakimś innym materiałem, no bo to nie ma sensu nakładać 10 warstw. Raz, że materiał zużyje masę, a ile czasu na to zejdzie, tak? Także nie będę przedłużał i zapraszam do dalszego oglądania. Tak jak widzicie, nakładam teraz drugą warstwę w pomieszczeniu, czyli w pokoju, który Wam pokazywałem wcześniej. Pierwszą warstwę położyłem, tam sobie powoli schnie. Wróciłem do pomieszczenia, które robiłem jako pierwsze. I oczywiście ta sama zasada, jak w przypadku kładzenia pierwszej warstwy. Starać się równomiernie rozprowadzić tą masę, czyli gładź na ścianie, żeby Wam się za dużo po prostu razem nie ściągało, żebyście nie musieli 10 razy przeciągać w kółko z jednej, z prawej, czy z góry, czy z dołu. A jeżeli chodzi o zaciąganie, czy zaciąganie od góry, czy od dołu, czy z boku, no to już jest według uznania, jak komu jest wygodnie. Tak ja zazwyczaj najpierw wchodzę sobie na drabinę, zaciągam sobie z góry do połowy ściany, schodzę na dół i ja zaciągam od dołu, jak jeszcze trzeba, to poprawiam sobie z boków.
Tak wygląda ściana przeciągnięta na drugi raz. Jak widzicie, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, jest praktycznie idealnie gładko. Na to wystarczy lekki szlif żyrafą i będzie ok. A co do szlifowania, no to wiadomo, że to za 2-3 dni, jak mi to wyschnie na gotowo. W międzyczasie będę na drugi raz przejeżdżał pozostałe pomieszczenia i pokażę Wam tą maszynę, którą teraz używam, bo ta stara już się zepsuła, poszła do śmieci. Ale o tym zrobię też osobny film i także osobno też film o szlifowaniu, a jeżeli ktoś będzie używał tej gładzi, już na pewno już też o tym wspominałem wcześniej. Papier 240, tak, drobniejszej, grubszej gradacji nie ma co stosować, bo na pewno raz, że szybko przeszlifujecie tą gładź, a po drugie porysujecie, bo już niejednokrotnie wspominałem na poprzednich filmach, że ta gładź jest bardzo miękka. I trzeba uważać ze szlifowaniem, tak samo i z gruntowaniem, bo jeżeli użyjecie zbyt mocnego gruntu, to po prostu Wam powyżera, tak, powypala Wam. Na to też trzeba zwrócić uwagę. Lepiej kupić po prostu taką emulsję gruntującą, nie typowy grunt taki na przykład z Atlasa, który jest bardzo mocny. A po drugie może Wam się zrobić też powłoka szklista i też farba źle będzie kryła lub nie będzie się trzymała i będzie Wam się po prostu ślizgała na ścianie. A jeżeli już macie kupiony lub tam wasz inwestor Wam dostarczył jakiś mocniejszy grunt, to po prostu minimum pół na pół z wodą trzeba go rozcieńczyć, tak? Także myślę, że na dzisiaj będzie to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to standardowo piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.